Przywiało nas na platformę, w ogóle na punkt widokowy Wola Krogulewska, miejscowość, na punkt widokowy, gdzie znajduje się taka platforma, chyba to się nazywa nawet ślimak, w kształcie ślimaka, zaraz tam wejdziemy, ale na razie zobaczcie, bez samej platformy, jaki tu jest niesamowity widok, to głowa mała. Ale idziemy jeszcze na platformę, zobaczymy, jak to wygląda.
Przybyli, zdjęcie zrobili, pooglądali i jadą dalej. Jakieś śniadanie w końcu trzeba ogarnąć, bo jeszcze bez śniadania jesteśmy. Ale widoczek zacny.
Samotnej drzewka, drzewka za wysoko, to mnie samotnej drzewko.
W czasie naszych podbojów tutaj pagórków i południowych kresów Polski przygranicznych natrafiliśmy na cmentarz, który pochodzi z czasów I wojny światowej. Chociaż też mamy kilka grobów, które były, ktoś pochował swoich krewnych w latach 60. Także, ale ogólnie cmentarz jest z czasów I wojny światowej. Jesteśmy na stacji benzynowej w Komańczy. To jest teren Bieszczad. I słuchajcie, od paru kilometrów coś tak zacząłem podejrzewać, że, znaczy odczuwać, że motocykl dziwnie się zachowuje, jakoś tak mu tyłek dziwnie skacze i na zakrętach po prostu nie trzyma się swojej trajektorii. I po zajechaniu na CPN, stację benzynową, sprawdziłem stan tylnej opony i słuchajcie, oczywiście nie było totalnego flaka, ale było mało powietrza. Po obejrzeniu tylnej opony zaraz Wam pokażę, co znalazłem. Słuchajcie, w tylnej oponie taki oto sobie Śrubka sobie zamieszkała. No i w tym momencie po prostu skorzystałem ze swojego asystansu ubezpieczenia i ma przyjechać laweta i mamy gdzieś podjechać do jakiegoś pobliskiego, najbliższego zakładu wulkanizacji, żeby to usterkę załatać. Jeszcze na lawetą z wiadrem nie jechałem. Zawsze musi być ten pierwszy raz.
A jechałeś w ogóle kiedykolwiek lawetą?
Volvem ostatnio.
A, okej.
No. Także no słabo trochę, no ale co zrobić? Nic nie zrobisz. Czekamy na lawetę. Słuchajcie, moto jest już na lawecie niestety. Nie łatałem tego, gdyż pod strasznie dziwnym kątem była ta śruba i po prostu nie chciałem ryzykować popsucia do końca opony. A z tym, że jest nowa, to no tym bardziej nie chciałem jej jeszcze popsuć. Także lecimy. Siemanko. Oponka wymieniona, na szczęście. Także już zameldowani jesteśmy na noclegu.
Przepraszam.
Justyna jak zwykle spamuje Facebooka tym, co je. Słuchajcie, zameldowaliśmy się gdzie?
Dom Lwowski.
Dom Lwowski w Sanoku. Tak? W Sanoku jesteśmy. Gdzieś koło.
Tak, ale blisko z
Tak, tak. A w tym momencie będziemy jeść w... No teraz chata starych znajomych,
Chata starych znajomych. Wszystko jest na fejsie.
gdzie właśnie dostaliśmy niesamowitą, zaraz wam pokażę przystaweczkę.
Jak zdążę.
No tak, to bo Justyna zaraz wszystko zeżre i będzie, nic nie będzie. Proszę was.
Tak wygląda jeszcze talerz z naszą przystawką, a później będziemy jedli lepsze, większe talerze.
Nie możesz już tego?
Dobra, weź, czekaj. Dobra, ja wyłączam, bo muszę zjeść.
Wyłączam.
Dobra, słuchajcie, <clears throat> na przystawkę były proziaki. Te takie małe bułeczki w kształcie trójkątów to są proziaki. Natomiast na drugie danie ja posiadam stolniki. Stolniki,
No nie poprawiam cię, bo dobrze powiedziałeś.
ale żeby sobie nie myśleli, że to jest coś innego. To jest stolnik.
Mhm. Okej.
A Justyna ma... Co ty masz?
Polędwiczki wieprzowe w sosie grzybowym.
Polędwiczki wieprzowe w sosie grzybowym i zestaw surówek. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Ale słuchajcie, teraz wam powiem, a to moje wygląda coś takiego, nie? <laughs> Nie mam menu, bo bym wam przeczytał, co to jest, ale to jest ten gołąbek, a w gołąbku jest chyba jakieś ziemniaki z...
Kapusta, nie, kasza.
Spoko, naprawdę mega. I skwarki.
Mmm.
Dobra, nie robię wam więcej apetytu. Słuchajcie, my jemy. I pewnie dzisiaj zamykamy, znaczy teraz zamykamy dzisiejszy dzień.
Gołąbka. Nie, pokażemy im pokój jeszcze.
Jutro rano pokażemy pokój. Jak tak.
Fajny pokój.
Fajne miejsce, ale to już wszystko pewnie rano.
Tak, i podobno śniadania są super.
Także na razie do zobaczyska w drugim, następnym odcinku. Hejka.